Chcecie skompletować calutki zestaw dla gracza w kolorystyce białej, a wasz budżet to tysiąc złotych. Co rozumiem przez zestaw dla gracza? Myszkę, klawiaturę, słuchawki i podkładkę, ewentualnie jeszcze jakieś dodatki. Okazuje się, że wcale nie jest to takie proste zadanie, ale cytując naszego TikToka, dlatego nie przedłużając, zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapeczki w górę zasięgowej już teraz oraz komentarza, w którym napiszecie, jaki kolejny zestaw powinien się na naszym kanale pojawić.
Robimy to!
Zestaw, który za chwilę zobaczycie, naturalnie nie jest jedynym słusznym białym kompletem do tysiąca złotych, dlatego w miejscach, w których będzie to możliwe, podrzucę Wam jakieś alternatywy. A teraz skupmy się na wybranych przeze mnie przedmiotach i zacznijmy sobie od podkładki. Padło na podkładkę Erebus Hokori, która w sklepie x-kom na moment nagrania tego filmu ma niemal dwieście trzydzieści opinii o średniej cztery i osiem na pięć gwiazdek. Podkładka występuje zarówno w kolorystyce czarnej i biało-czarnej, no bo właśnie takiej stuprocentowo białej, która mieściłaby się w tym budżecie, nie udałoby się znaleźć, ale z drugiej strony może to i dobrze, bo biała podkładka połączona ze środowiskiem gracza mogłaby mieć trudności z zachowaniem czystości. Tymczasem tutaj mamy trochę tych bezpiecznych odcieni szarości oraz elementy czarne. Podkładka ma dziewięćset na czterysta dwadzieścia milimetrów, jest duża, o grubości trzech milimetrów. Obszyta oczywiście, dzięki czemu nie będzie się strzępić, no i obszycia są czarne, więc one też nie będą wchłaniać zbyt dużo brudu. Cena za taką podkładkę to czterdzieści dziewięć złotych i w tej sytuacji zostaje nam jeszcze naprawdę spora kwota, którą można przeznaczyć między innymi na klawiaturę. W przypadku klawiatury wylosowało się dosyć łatwe, czyli Onionite od Dark Project, kosztujący dwieście czterdzieści dziewięć złotych w wersji przewodowej i dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć w wersji bezprzewodowej. Jest to klawiatura, która w tym budżecie może pochwalić się raz, że cichą pracą, a dwa, dużą podatnością na modyfikacje. Onionite dociera do nas w zestawie z wymiennymi switchami, kilkoma zapasowymi nakładkami, narzędziem do wyciągania nakładek i przełączników oraz kompletem zapasowych części wymiennych, dzięki czemu w sytuacji, kiedy będziecie ingerować w środek i jakaś drobna gumeczka Wam się na przykład zgubi, no to zawsze będzie zapas. No ale ktoś z Was zapyta, że w ogóle po co w tej klawiaturze są jakieś gumeczki, sprężynki, silikony i inne drobne elementy? Ano po to, że są one składową gasketa, dzięki czemu ta klawiatura jest dosyć elastyczna podczas kliku, a poza tym to wpływa na akustykę. Przeważnie w klawiaturach w tym budżecie dostajemy konstrukcję z przykręconą płytką montażową. Tymczasem tutaj wisi ona na takich elementach nośnych, no i to wpływa na każde kliknięcie. Nasadki to A B S double shoty, więc nie wytrą się, switche i stabilizatory są przesmarowane, no a przełączniki na hotswapie, więc zawsze można je zmienić na inne. Mówimy tutaj o amberach z punktem aktywacji na poziomie jeden i osiem dziesiątych milimetra. Nad wyborem myszki delikatnie się zastanawiałem, ponieważ na rynku istnieje na przykład Logitech G trzysta dziewięć, który jest ciekawy pod kątem kształtu, no i jest to też myszka dużego producenta, ale ostatecznie skierowałem się ku Zirconowi trzynaście od Genesis, którego miałem okazję testować i byłem wówczas z niego bardzo zadowolony. Od czasu premiery propozycja od Genesis praktycznie się nie zestarzała, bo ma pewne ponadczasowe funkcje, ale też solidne podzespoły. Jest to myszka, co istotne, bezprzewodowa, na dwa przecinek cztery, ale ważąca siedemdziesiąt siedem gramów, więc nie mówimy o urządzeniu najlżejszym. Korzysta ona z shape'u znanego przykładowo z G Pro X Superlight, więc generalnie do każdego chwytu i do każdej dłoni powinna być bardzo uniwersalna. No ale właśnie, za tą samą wagą siedemdziesięciu siedmiu gramów stoją pewne właściwości, bo mówimy tutaj o myszce modularnej. W zestawie dostajemy elementy wpływające na rozmiar, ale i hotswapa, gdzie zmieniamy uszkodzone switche lub też sprawiamy, że myszka będzie cicha. Są tutaj też sprężynki poprawiające lub zmieniające pracę klików, a to wciąż nie wszystko, bo wnętrze stanowi jeden z topowych sensorów PixArt trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, no i komplet dorzuconych przełączników też jest mega solidny. Tak więc mówimy o myszce uniwersalnej z dobrą wydajnością, a jej cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na moment nagrywania tego filmu, ale tutaj już widziałem ją kilkukrotnie w promocjach. No i teraz wybór, który wzbudzi prawdopodobnie największe kontrowersje. Słuchawki, bo w budżecie do plus minus trzysta złotych walka jest zacięta i w stu procentach rozumiem, że w tym zestawie wasze oczekiwania mogły być jednoznaczne, aczkolwiek postawiłem na coś innego. Dlaczego? Ano dlatego, bo właśnie w ten sposób brzmi mikrofon w słuchawkach H S sześćdziesiąt pięć od Corsaira. Corsair właśnie z tego słynie, że mają genialne mikrofony w większości zestawów, nawet tych z niższej półki. H S sześćdziesiąt pięć są tutaj doskonałym przykładem i są też doskonałym uzupełnieniem w obszarze, gdzie niestety nie możemy sobie pozwolić na zewnętrzny mikrofon, a chcemy mieć dobrej jakości komunikację. Co prawda brzmieniowo zaraz po wyjęciu z pudełka, no nie są one tak dobrze zestrojone jak Viro Onyx White, które naturalnie też mogły się tutaj pojawić i pewnie ich się spodziewaliście, aczkolwiek Corsair ma coś ciekawego, mianowicie Sound I D, tylko cóż to takiego jest? Otóż mówimy o narzędziu dostępnym w aplikacji, które możemy wykorzystać przy udziale karty dźwiękowej z zestawu i po chwili próbkowania właśnie tym Sound I D dostajemy ostateczny profil, który no stawiam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent usatysfakcjonuje każdego. W dużym skrócie jest to taki equalizer, który daje nam różne próbki dźwięku, a my po prostu klikamy tak lub nie, jeżeli nam się coś podoba albo nie podoba. Jest to wygodna rzecz, no i taka, która ułatwia leniwym wykonanie dogodnego profilu ekwalizacji. Ogólnie H S sześćdziesiąt pięć są wygodne, są elastyczne, są lekkie. Jedyna rzecz, o której od początku trzeba powiedzieć, no to ich izolacja nie jest najlepsza, ale to też wynika z hybrydowych materiałów na nausznicach. Natomiast biorąc pod uwagę właśnie ten całokształt cech, a poza tym mikrofon, no trudno, żeby H S sześćdziesiąt pięć jakkolwiek pominąć. A poza tym wciąż mamy pewną kwotę, którą można w jakąś rzecz zainwestować. Zapytacie, co tu jeszcze można dołożyć? Ano, na przykład taki stojak na słuchawki. Jest to Mozos H S Alu, który sobie skręcamy. No i dzięki temu słuchaweczki w wygodny sposób spoczywają, a swoją drogą jest on w takim kolorze srebrzysto-białym, więc idealnie z całą naszą dzisiejszą kompozycją się komponuje, się dogaduje. Spójrzcie sami, jak to wygląda.
No dobra, ale to, że udało się taki zestaw skompletować, to jedno, a drugie, że miałem okazję z tych wszystkich przedmiotów korzystać, zarówno w przeszłości, przy okazji realizacji kolejnych odcinków, ale i teraz właśnie jako taka spójna całość. I jakie są wnioski? Przede wszystkim każdy jeden element jest dobrze spasowany, wytrzymały i taki, który wykonaniem czy możliwościami nie rozczaruje nas po wyjęciu z pudełka. W zasadzie musicie też wiedzieć, że złożenie takiego kompletu akcesoriów w kolorystyce białej do tego budżetu wcale nie jest łatwe, bo te tańsze akcesoria przeważnie pozostają jednak czarne. Stąd też wskazanie pewnych alternatyw jest tutaj ograniczone. No ale może nie rozmawiajmy o tym, co jest tutaj ograniczeniem, a porozmawiajmy o tym, jakie są tutaj udogodnienia. A jest to na pewno otwartość na modyfikacje, gdzie i myszka, i klawiatura mają do tego pełny dostęp, więc my z kolei w przyszłości będziemy mogli wpływać na ich pracę, brzmienie lub po prostu usuwać usterki, jeżeli takowe pojawią się na switchach. Mówiąc o słuchawkach, no tutaj charakterystyka dźwięku. Jej jeszcze wcześniej nie opisałem, ale mówimy o takiej intensywnej fałce, gdzie jest dosyć dużo basu, ale jest też podkręcona górna sekcja pasma, więc jeżeli oczekujecie brzmienia trochę bardziej neutralnego, to wtedy trzeba będzie nad nim w equalizerze popracować. Jak to wszystko wygląda z wygodą, zapytacie? Całościowo trudno w tym miejscu narzekać, bo słuchawki same w sobie wygodne są, a przez wzgląd na materiał raczej nie powodują nieprzyjemnego pocenia się podczas cieplejszych dni. Myszka to sprzęt dosyć uniwersalny, mówiąc o chwycie, bo dostajemy symetryczny kształt. U mnie przy dłoni dziewiętnaście na dziesięć centymetrów często rozbijałem się między chwytem Lazy Claw, ale i fingertipem, natomiast przy jeszcze większej dłoni można sięgać po claw gripa, przy mniejszej nawet o palma. Co do klawiatury, tutaj jest jedyna rzecz, o którą można zadbać w przyszłości, czyli podpórka pod nadgarstki, na przykład jakaś drewniana albo materiałowa, co by wysokość była bardziej optymalna. Jak pewnie zauważyliście, kolor poszczególnych akcesoriów jest jednolity, ale mówiąc już o producencie, no to różne marki pojawiają się na biurku. A co za tym idzie, nie ma jednej aplikacji, nie ma jednego ekosystemu, tylko musimy instalować kilka apek na naszym komputerze, czyli inna do myszki, inna do słuchawek. No a jeżeli chodzi o to do klawiatury, całe szczęście jest ona w przeglądarce, więc z pozycji przeglądarki możemy sobie wszystko modyfikować. W każdym razie, czy jest to dla Was wada, czy zaleta, wydaje mi się po prostu, że jest to naturalna kolej rzeczy i sam u siebie na biurku też mam różne akcesoria różnych producentów, więc to, czy mam jedną, czy dwie, czy trzy apki, które gdzieś tam w tle raz na jakiś czas odpalę, no nie robi to większej różnicy. Dla kogo ten zestaw jest tak naprawdę w ogóle dedykowany? No spędziłem na nim sporo w codziennym środowisku. Mówimy zarówno o grach, jak i pracy podczas pisania tekstów czy edycji wideo. Został więc wrzucony na szerokie spektrum i w każdym z tych obszarów radzi sobie dobrze. Najbardziej interesują Was pewnie, jak mniemam, gry, a tutaj na tapet wchodzi u mnie Fortnite, Dota dwa, Quake Champions, no i ostatnio katowana trochę częściej Delta Force. I skracając moje wrażenia do pewnej sentencji, wcale nie trzeba płacić majątku za poszczególne przedmioty, aby cieszyć się precyzją, responsywnością i wydajnością, a do tego bonusowo doszedł nam jeszcze dobry mikrofon do komunikacji. Nie było narzekania na mnie na Discordzie, a i sporo rankedów udało się na tym komplecie wygrać. Uważam więc, że to zderzenie różnych komponentów po prostu jest udane, szczególnie patrząc przez pryzmat ceny. Chyląc się już powoli ku końcowi dzisiejszego odcinka, zacząłem się trochę zastanawiać nad tym, co jeszcze w takim zestawie można by ewentualnie podciągnąć. I pierwsze, co rzuciło mi się na myśl, to naturalnie klawiatura bezprzewodowa, szczególnie że mamy Onionite'a Wireless, który kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i wtedy biorąc go pod uwagę, dostajemy jeden przewód, którym ładujemy zarówno klawiaturę, jak i myszkę raz na jakiś czas. No i mamy jeszcze bardziej taki czysty, klarowny zestaw pozbawiony tego nadmiaru kabelków. Słuchawki H S sześćdziesiąt pięć tak w ogóle też mają swoją wersję bezprzewodową, aczkolwiek mam wrażenie, że wtedy budżet by nam się troszkę rozsypał. Natomiast jeszcze można gdzieś tam poszperać za G H zero dwa od Baseus'a, też słuchawki białe i być może one będą takim idealnym dopełnieniem właśnie całości. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się taki zestaw podoba, co ewentualnie byście w nim zmienili, poprawili. Pamiętajcie, że w odcinku pojawiły się też nazwy alternatyw, które można wybrać. A Wy w komentarzu dajcie znać, jaki kolejny zestaw powinien pojawić się na kanale. Czy ma być to czarny zestaw do pięciuset złotych, czy czarny zestaw do dwóch tysięcy złotych, a może jakiś kolorowy. Komentarze są wasze i mam nadzieję, że zaangażujecie się na tyle, aby rzeczywiście z tych komentarzy udało się coś ciekawego na kolejny odcinek wybrać. No i to tyle. Na razie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!